Cześć, słuchajcie, chciałem Was zaprosić na pierwszy odcinek e, taki stricte o ogrodzie wertykalnym, e, o tym, jakie rośliny tam rosną e, i jak to tak naprawdę działa. Mm. Zwłaszcza po tym ostatnim zdjęciu na Facebooka dostałem milion pytań, więc stwierdziłem, że zamiast odpowiadać wszystkim po kolei, to, to, to jak zwykle e, e, ukrócę męki wasze i moje. Słuchajcie, pokrótce ogród wertykalny, ten VersaGarden to nic innego jak e, hydroponika, tak? E, co to jest hydroponika, to zapewne większość z Was wie. Dla tych, którzy nie wiedzą, to taką małą pomoc dydaktyczną mam. E, doniczkę nad akwarium, zasilana pompką, tak? Tu wpływa woda i tu gdzieś wypływa z powrotem do akwarium, tu macie wsadzone rośliny. Mm, czyli tak to mniej więcej w skrócie działa. No, bardzo prosta rzecz. <clears throat> Opisów jest miliony. Ogród wertykalny działa identycznie. Eee, różnica jest tylko jak gdyby w, w jego rozłożeniu. Cała budowa polega na tym, że, że jest zrobiony z takich kieszeni, e, z których woda spływa kaskadowo jednej do drugiej, finalnie do akwarium. Efekt jest fajny, co, co zdążyliście zauważyć. Mm. Także tyle, jeśli chodzi o działanie tego. Im więcej, im szersze akwarium, tak oczywiście tym, tym troszkę trzeba pokombinować z zasilaniem, ale, ale generalnie nie ma żadnego problemu. Słuchajcie, w czym sadzę te rośliny, bo to też jest ważne, tudzież nie sadzę. No, wszystkie rośliny, które kupowałem, wyciągałem z doniczki, korzenie płukałem pod bieżącą wodą do momentu, aż nie było na nich grama ziemi tej sklepowej. I na początku wsadzałem je w doniczki takie plastikowe, osłonki, tak, nawet nie osłonki, przepraszam, takie te doniczki do rozsadowe, tak, te, te brzydule, jak ja na nie mówię. Natomiast no, kwiaty w nich się szybko rozrastały i nie do końca, i nie do końca mi to pasowało. Dwa, że troszkę się wywracały mi te kwiatki, to też mi nie pasowało. Więc kombinowałem dalej. Nie chciałem zasypywać tego ogrodu keramzytem, bo można to zrobić teoretycznie tak, że wsypać w te doniczki keramzyt i i wsadzić te rośliny w ten keramzyt. Natomiast problem będzie, jak się gdzieś tam coś zamuli, to ciężko będzie to wyciągnąć, ciężko będzie wyczyścić te kieszenie. Tego chciałem uniknąć, dlatego wpadliśmy z małżoną na fajny pomysł. Bierzemy jakąś starą skarpetę, taką mocno złachaną, żeby miała grube dziury, wsypujemy w to keramzyt, obsypujemy, wciskamy roślinę, tak, czyli robimy taką pakę, żeby wystawała tylko, tylko e, część zielona i to wsadzamy w tą kieszeń. Tak jak kiedyś się fasole w słoiku kładło na, na, na gazie, tak, korzenie się przebijają przez to bardzo prosto i roślinka sobie rośnie. W razie jakiejś potrzeby, chociaż tak naprawdę od dwóch lat tam za mocno nie grzebałem, ewentualnie coś dosadzałem. Można zawsze to wyjąć z tą skarpetą i, i jakoś to wyczyścić. Ważne jest też, żebyście sobie na tej pompce zasilającej ogród wertykalny dali jakąś też gąbkę czy, czy, czy włókninę, żeby po prostu tego ogrodu nie zamulać, bo to W końcowej fazie może gdzieś tam przytkać instalację i, i może zrobić kuku, aczkolwiek przez dwa lata ani razu nie miałem żadnego wycieku, choć uwierzcie mi, sporo rzeczy tam jest zrobionych prowizorycznie. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o to, w czym sadzę te rośliny. A jeśli chodzi o zasilanie, to tak jak powiedziałem, no to, to, to co Wam powiedziałem, pomyślcie nad dobrą pompką. To nie musi być, to nie musi być jakiś wirnik, który tłoczy dziesięć tysięcy litrów na godzinę. Chodzi o to, żeby Wam podniosła przede wszystkim ta pompka wody na, na tą wysokość, na jakiej macie górną doniczkę z wertykala. No i żeby to w miarę jednak leciało, ale, ale, ale tak jak mówię, nie musi to być jakiś wir, jakiś tam Aquaela pompka, czy, czy, czy jakaś taka historia, słuchajcie, wystarczy. To tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o taką, taki wstęp techniczny. Myślę, że większość z Was już mniej więcej wie, jak to działa. Przejdźmy może do tych roślin, tak? Przejdźmy do tych roślin. Ja będę gdzieś tu starał się na ekranie, nie wiem, na dole, na górze wrzucać Wam zdjęcia każdej z tych roślin. Słuchajcie, też ważne, wszystkie, wszystkie te rośliny, które, o których Wam będę teraz opowiadał, są sprawdzone przeze mnie w moim ogrodzie wertykalnym, przy moim nawożeniu, z moimi rybami, więc no, u mnie to rośnie i sprawdza się, tak? Przy moich, na, na, a mówię to na podstawie moich własnych doświadczeń. Broń Boże, przepraszam, bo tu coś, jedna rybka mi, a broń Boże, na, na podstawie jakichś doświadczeń e, książkowych, tylko swoich. E, także, także no mam nadzieję, że jeśli coś z tych roślin sobie wybierzecie do waszych wertykali, to też Wam to pójdzie, natomiast jeśli nie, no to, to, to też nie musi być od razu moja wina e, i z góry, z góry się bronię, bo już różne rzeczy słyszałem w internetach. Słuchajcie, pierwsza chyba z jednych najfajniejszych roślin, zanim jeszcze miałem wertykala, spróbuję w ogóle znaleźć to akwarium gdzieś i pokazać Wam na zdjęciu. Dostałem taki, no, dwie, trzy gałązki od chłopaków z Discus Zoo w Warszawie, bo u nich cała ściana była zielona i to był fikus pnący, Ficus pumila variegata. Tak mniej więcej wygląda, słuchajcie. Rewelacyjna roślina, jeśli chodzi o, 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 o posadowienie jej nad taflą. <clears throat> To tak naprawdę możecie z nią zrobić wszystko. Ona wcale nie musi mieć nawet ogrodu wertykalnego. Ja w pierwszym akwarium to owinąłem ją do Na korzeniu, który, który wystawał lekko z wody, tak. To było takie lekkie iwagumi. E, oplotła całą lampę, rosła jak wściekła, przy okazji ładnie ciągnęła azot. A właśnie, nawożenie. Pamiętajcie, że przy ogrodach wertykalnych e, nawożenie po jakimś czasie trzeba będzie podwoić, potroić. E, ciągną te rośliny nawozów strasznie dużo i nawet Sichema, e, jak leje, to po, podwójne, potrójne dawki. Naprawdę e, nie widzę żadnych problemów z glonami, <clears throat> wręcz czasami jeszcze widzę niedobory. Dobra, przejdźmy z powrotem do, do fikusa. Fikus, takie biało-zielone listki. Zresztą poczytam Wam troszkę, co, co piszą o nich w internetach. Fikus należy do rodziny morowatych, występuje głównie na obszarach Azji, Australii i Indonezji. Jest wieloletnim pnączem, bardzo łatwym w uprawie domowej. Odmiana Ficus pumila variegata charakteryzuje się zielono-białą, pofalowaną blaszką liściową. Przyczepia się do podpory lub innych roślin za pomocą korzeni przybyszowych. I to jest dla nas ważne, bo wspina się po wszystkim. Lubi stanowiska jasne, nie bezpośrednio nasłonecznione. No u mnie okno mam od wschodu, także ogród musiałem doświetlić bardzo, a i tak jest za mało doświetlony, o tym też pamiętajcie. I nie jest to wcale taka prosta sprawa, ale da się to zrobić. O podlewanie nie będę Wam pisał, bo wiadomo, że te rośliny praktycznie rosną w wodzie. Z nim nie mam żadnych problemów. Jeśli chcecie go rozmnożyć, to po prostu za długi, za długi, za długie kłącze tniecie, wsadzacie do wody, po chwili wypuszcza korzenie i tak właściwie można w nieskończoność tą roślinę sobie gdzieś tam adaptować. Ja ją mam na górze, wyrasta też z korzenia, tak naprawdę spróbuję gdzieś tu może dograć jakiś kawałek filmika w mikserze, nie wiem, czy to się tak uda podokładać, ale, ale gdzieś to Wam spróbuję wrzucić. I to jest pierwsza z tych roślin, które tak naprawdę, które tak naprawdę pokazały mi, że można sadzić rośliny też nad akwarium, a nie, a nie tylko w akwarium. Także fikusa polecam, szczególnie tą pumilę, bo naprawdę ładnie się w baniaku, słuchajcie, przyjmuje. Dobra, jedziemy dalej. Roślina chyba, która na Was robi największe wrażenie, czyli te, te pnącze, które w większości jest po prawej chyba stronie, patrząc na zdjęcia, na suficie, Scindapsus epipremnum. Słuchajcie, no rośnie to jak wściekłe. Scindapsus złoty, czyli epipremnum złociste, jest bardzo często uprawiane w mieszkaniach, doskonale prezentuje się w wiszących doniczkach, pnie się po paliku lub rozpościera na linkach pod sufitem. Tak jest. Po bluszczu to jedno z najpopularniejszych domowych pnączy. Dowiedz się, co z nim go łączy.
No łączy go to, że faktycznie jest chyba tak samo niezniszczalne jak, jak bluszcz pospolity. Powiedziałbym, że w warunkach pokojowych łatwiejszy w uprawie niż bluszcz. Słuchajcie, może zarówno rosnąć w miejscu dobrze oświetlonym, słabo oświetlonym. U mnie daje sobie radę na całym pokoju, w tym w dwóch miejscach gdzieś naprawdę ciemno i myślałem, że tam nie pójdzie. Idzie. Eee, fajne, ma, ma takie grube, mięsiste liście, które należy przy jakichś tam mocnych zakurzeniach czasami przetrzeć. Dobrze jest go raz na jakiś czas sobie spryskać. Eee, najlepiej osmozą, jak, jak macie nadwyżki. Słuchajcie, no i trzeba mu robić dobre, dobre te podpory, tudzież te linki to nie może być jakaś nitka, tylko to ja mam akurat u siebie zrobione to na drutach, chociaż też już są za słabe. E, także tak to wygląda, e, jeśli chodzi o, o, o te naj, najważniejsze pnącze, e, znaczy jedno z najważniejszych, bo następne pokażę Wam pewnie w kolejnym odcinku. Te dwa, te dwie odmiany, które najbardziej mi się podobają. Także jeszcze raz Scindapsus złoty, Scindapsus Epipremnum, to też jedna z roślin, która rośnie u mnie na, na bieżąco, non-stop w wertykalu, również w wodzie. Słuchajcie, kolejna roślina. Kolejna roślina Maranta. To kupiłem jakoś tak niechcący, bo, bo na opisie było, że lubi mokro. Natomiast co czytam o niej, to, to, to mokro nie lubi. Co w internetach? Maranta pochodzi z Ameryki Południowej i Środkowej. W stanie naturalnym występuje w tropikach Brazylii. Należy do rodziny marantowatych. Maranta to bardzo dekoracyjna roślina doniczkowa, której ozdobą są różnokolorowe, wzorzyste liście. Okrągłe, aksamitne, z wyraźnie zaznaczonymi nerwami głównymi. Liście zwijają się na noc. Maranta dorasta do około dwudziestu pięciu centymetrów wysokości. No i tak faktycznie u mnie jest. Ważne, żeby na samym początku posadzić ją w miejscu gdzieś na górze, bo ona rośnie i zasłania kolejne doniczki, tak ona się nie zwiesza, więc jak będziecie te rośliny rozwieszać, tudzież rozkładać w tych wertykalach, to musicie przewidzieć. Te rośliny, które rosną wysokie, muszą być w tych doniczkach górnych, żeby to zrobić taką kaskadkę. Także tak wygląda Maranta. Myślałem, że, że nie da rady. W jednym momencie myślałem, że zdycha, ale powiem szczerze, że tu był akurat problem z zasilaniem wertykala i dała radę bez wody chyba z miesiąc tak naprawdę. Bo okazało się, że ta jedna rurka do jednej, jednej z przegród po prostu była zapchana i, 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 i te kwiaty schły.
Także odporne bydle daje radę w tej chwili już bardzo zdrowe. I co? I chyba na dzisiaj ostatni kwiatek. Jak dacie parę subików i łapek w górę, to no tak, nauczyłem się ja żebrać. Wszyscy żebrają, ja też pożebram. Żebym chociaż wiedział, czy warto się produkować, słuchajcie, o tych roślinkach. Bo szczerze powiem, żona na mnie patrzy, co ja tu robię, co ja za notatki i pyta się, czy z powrotem wracam na studia. <laughs> Czwarta roślinka na dziś. Czwarta roślinka, nawet nie bardzo wiem, jak to się czyta, ale spróbuję zabłysnąć. Cenante Oppenheima. Sprawdzijcie sobie w internecie, bo, bo, bo łamię sobie język. Kupiona razem z Marantą bodajże w Obi. Wygląda tak, czyli podobnie. Miała podobny opis, rośnie bardzo dobrze. W naturze są to zimozielone, krzaczaste byliny. U nas uprawiane w doniczkach z uwagi na ozdobne liście. Liście u większości są podłużne do czterdziestu centymetrów wysokości. I to jest właśnie to, gdybyśmy mieli te dwie maranty, ja w pierwszym momencie zrobiłem błąd i ta zasłoniła tą, znaczy i ta Kenetta zasłoniła tą marantę, o której mówiłem przed chwilą, tak? Czyli trzeba wiedzieć, jak te kwiaty rozumieść, żeby później światło docierało do wszystkich. Eee, słuchajcie, to, to, to też powinno Wam bez problemu pójść w ogrodzie. Eee, w przyszłym odcinku w przyszłym odcinku będzie to, co jest bardziej chyba po lewej stronie ogrodu wertykalnego. Eee, będzie pewnie coś o skrzydłokwiacie może i spróbuję Wam jeszcze, jeszcze, jeszcze wynaleźć jakieś świeże odcinki. W sumie roślin u mnie gatunków mam czternaście chyba, czy dwanaście. I postaram się je Wam tutaj na bieżąco jakoś tam przybliżać. Dobra, słuchajcie, to co, kończymy na, na tym Cenante Oppenheima. Macie przynajmniej cztery rośliny na początek, które właściwie w dziewięćdziesięciu procentach powinny Wam pójść. A jak, a jak, że tak powiem, dojdą do kolejnego etapu, to, to wrzucimy następny odcinek z kolejną partią. Słuchajcie, no to mam nadzieję, że, że, że Wam się to przyda, że te jąkanie jakoś wytrzymaliście. I co, do następnego odcinka? No mam nadzieję, że tak, dacie, dajcie łapę i, i widzimy się pewnie za dwa trzy dni. Pozdrawiam, hej.